Chciałam Wam pokazać, jak się wylewa czekolada z tego ciastka, ale sobie ugryzłam trochę za płytko, więc musicie chwilę poczekać, a w międzyczasie pokażę Wam, jak je trzeba składać. No to ja stwierdziłam, że sobie ubiorę rękawiczki, żeby się nikt nie przyczepił, a tak serio do takich ciast to wolę mieć rękawiczki. Zobaczcie, bierzecie kulę, tą kulę ugniatacie w taki sposób, żeby zrobiła się z tego jakby taka miseczka. No i do tej miseczki wkładacie Nutellę, ją trzeba przymrozić, dlatego jest taka twarda, i do tego Ferrero Rocher. No i teraz to trochę trzeba pougniatać w taki sposób, żeby była z tego kula, z której ta czekolada nie wyleci, jak będziemy to piec. No i teraz rzucam w was kulą tylko po to, żeby położyć je na blaszę do pieczenia i wsadzić do piekarnika. Po upieczeniu wyglądają one w taki sposób. No i tutaj przenoszę się w czasie do momentu, w którym gryzłam to, ale ugryzłam za płytko, więc przekroiłam, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w środku. Te ciastki są przepyszne, mega mocno czekoladowe. Zrób se za słodkie ciocho, czyli nazwę e-booka, w którym znajdziecie.